Cześć! W tym odcinku przeprowadzę Cię przez proces pierwszego uruchomienia i konfiguracji Raspberry Pi. Zapraszam. Potrzebne nam będzie oczywiście Raspberry Pi. W moim przypadku jest już w obudowie. Następnie karta pamięci z wgranym systemem operacyjnym oraz zasilanie. Nasze Raspberry Pi do konfiguracji oczywiście będzie potrzebowało również, przynajmniej jest to zalecane, połączenie z internetem. Do tego celu możesz użyć zwykłego kabla Ethernet, jeśli masz możliwość podłączenia się do routera lub po prostu w Twoim mieszkaniu jest taka możliwość podłączenia, lub karta Wi-Fi bezprzewodowa na USB. Zatem przechodzimy do włożenia karty pamięci. Kartę pamięci już włożyłem. Mogę teraz podłączyć połączenie internetowe Ethernet. Najlepiej, gdyby od razu połączyć się z siecią Wi-Fi, tak na zapas, gdyby nie było możliwości połączenia przez Ethernet. Dlatego też najlepiej podłączyć kartę od razu bezprzewodowo do portu USB i skonfigurować połączenie. Podłączam również zatem kartę bezprzewodową do portu USB oraz na koniec zasilanie. Oczywiście spytacie, dlaczego nie podłączam monitora do HDMI ani myszki i klawiatury. A ja wam powiem po co. Skoro możemy zrobić szybciej i prościej po prostu przez konsolę, terminal, przez SSH. I właśnie tą metodę w tym odcinku Ci przedstawię. Jeśli korzystasz z systemu Linux, możesz teraz odpalić konsolę, wpisać polecenie SSH, spacja, nazwa użytkownika domyślny jest to pi, małpa oraz nazwa hosta, czyli adres IP naszej malinki. W moim przypadku jest to 192.168.1.100 oraz klikam Enter. Następnie zatwierdzam połączenie i kontynuuję wpisując tak. Po angielsku jest. Domyślne hasło do Raspberry Pi to Raspberry.
Ok, jesteśmy już zalogowani. Mamy tutaj taki powitalny tekst oraz informacja, żeby przejść do konfiguracji użyjemy tego oto polecenia, które nam podpowiedziało od razu po pierwszym zalogowaniu się do Raspberry Pi. Otwiera się nam taki oto panel konfiguracyjny. Mamy tutaj różne polecenia. Pierwsze polecenie służy do rozszerzenia partycji na całą kartę pamięci, żeby nie pozostawiać pustej przestrzeni. Drugie służy nam do zmiany hasła. Możemy wpisać tutaj hasło, ale ja tego nie będę robić. Albo tak dla przykładu wpiszę. OK. Jeszcze raz wchodzę do panelu konfiguracyjnego sudo raspi config. Tutaj wybieramy, co mam zostać domyślnie uruchamiane. W moim przypadku jest konsola i tak nie pozostanie. Możemy również wybrać desktop z użytkownikiem Pi, czyli to jest graficzny interfejs, coś takiego jak porównywalny do Windowsa czy innych systemów operacyjnych z graficznym interfejsem GUI. Trzecia opcja to jest przeznaczona do programowania w Scratchu. Nie wiem, czy dobrze to czytam. Wybieram pierwszą opcję, czyli konsolę. Czwarta opcja służy nam do zmiany m.in. języku, czasu oraz klawiatury. Wybieram pierwszą opcję. Następnie przewijam listę w dół i wybieram język polski, PL, PL, UTF-8 lub inny język, który nas interesuje, na przykład rosyjski czy inny. OK, Enter. Teraz wybieramy nasz podstawowy język, czyli ten główny. W moim przypadku to będzie język polski.
Ponownie wchodzimy do czwartej opcji regionalnej i tym razem wybieramy drugą opcję zmiany czasu, zmiany strefy czasowej. Wybieramy Europa, następnie Warszawa. Mamy również opcję trzecią, ale tutaj zalecam zrobić to ręcznie z konsoli, do czego za chwilę dojdę. Piątą opcję już w menu konfiguracyjnym jest to włączenie lub wyłączenie malinki. Aktualnie nie jest ona podłączona, więc może pozostać wyłączona. Jeśli będziesz chciał podłączyć kamerkę dedykowaną Raspberry Pi, to wtedy należy włączyć w panelu konfiguracyjnym. Istnieje możliwość dodania do takiego jakby systemu lokalizacji malinek. Nie jest to konieczne, natomiast jeśli chcesz, żeby Twoja malinka znalazła się na mapie, możesz ją dodać. Ja akurat tego nie będę robić. Overclock, czyli po prostu podkręcanie procesora do większej częstotliwości pracy. Ja od razu wybiorę turbo, czyli to najwyższy stopień podkręcenia do 1000 MHz. Nie znaczy to też, że będzie procesor cały czas wykorzystywać tą maksymalną częstotliwość pracy. Będzie ona po prostu w zależności od potrzeby skakać tak pomiędzy 700 a 1 GHz. 700 oczywiście MHz, pomiędzy 700 a 700 MHz a 1 GHz. Zatwierdzam. Jako ósma opcja to są jakby kolejne menu, zaawansowane ustawienia. Overscan to jest, chodzi o ustawienia wyświetlacza.
Tyczy się on to wyświetlaczy takich starszego typu, czyli telewizory z CRT, jeśli dobrze mówię, czyli takie stare kineskopowe telewizory. Dalej mamy hostname. Tutaj może, domyślne to jest Raspberry Pi, zmienię sobie na kurs RP. Również możemy to zrobić ręcznie w konsoli, edytując pliki, ale tutaj robi to szybciej za nas. Następnie mamy wybór pamięci, ile ma zostać dla grafiki przydzielone, a ile dla po prostu pamięci operacyjnej. Domyślnie jest wpisane 64 MB. Jeśli korzystamy tylko z konsoli, wystarczy spokojnie 16 MB. Natomiast jeśli zamierzamy podłączyć kamerkę, czy to na USB, czy dedykowaną, można zostawić tą domyślną wartość. Taki też zrobię. Następnie mamy możliwość ustawienia lub włączenia lub wyłączenia dostępu do SSH. Pozostawię oczywiście włączone, ponieważ przez kurs będziemy głównie przez SSH pracować. Następnie, czy ma zostać włączony dostęp do SP. Tutaj pozostaje włączone, ponieważ później też to się już przyda dla nas. Czy I2C też ma zostać włączony? Tutaj na razie pozostaje wyłączone. Tutaj niech zostanie domyślna wartość, czyli włączone. Ustawienia dźwięku. Możemy wybrać pierwszą opcję, czyli automatyczny wybór lub ręcznie poprzez wyjście jack 3,5 mm w przypadku modelu A, B, lub po prostu wybrać HDMI. Od razu przypomnę, w starszych modelach, czyli A oraz B, Revision 1 i 2.0, jest po prostu oddzielny gniazdo jack 3,5 mm oraz RCA. Natomiast w wersji B+ oraz A+ jest już jedno złącze kompozytowe, które zawiera w sobie gniazdo jack 3,5 mm oraz RCA, czyli to jest jakby połączenie dwóch gniazd w jedno. Drugą opcję mamy ręcznie wybrać HDMI, czyli po prostu przez to gniazdo, czyli na przykład po podłączeniu telewizora dźwięk będzie po prostu w głośnikach telewizora. Tak w skrócie można powiedzieć. Pozostawię to automatycznie, automatycznie będzie wybierać. Kolejna opcja to jest aktualizacja. Na razie pominę tą operację. Teraz wyjdę. Również wyjdę z menu konfiguracyjnego. Czy uruchomić ponownie? Na razie wybiorę nie, ponieważ teraz jeszcze musimy skonfigurować klawiaturę. Wpisujemy więc komendę sudo, czyli z uprawnieniami administratora, nano, czyli edytor w konsoli oraz ścieżkę do pliku konfiguracyjnej klawiatury, czyli to jest etc, oczywiście flash etc flash, default, keyboard i zmieniamy GB na PL. Następnie zapisujemy. Oczywiście Ctrl X oraz aktualnie jeszcze jest język angielski, więc Y, czyli tak jest. Ok, teraz możemy już zaktualizować naszą malinkę. Sudo apt-get update. Następnie sudo apt-get upgrade, upgrade. Wcześniej było update, teraz upgrade, update i upgrade. Potwierdzamy, to zostanie pobrane 24 MB, a użycie na dysku będzie wynosić około 34 KB. Ok, Raspberry Pi zostało już zaktualizowane. Możemy teraz uruchomić ponownie system, czyli wpisujemy sudo, następnie reboot. Raspberry Pi zostało już uruchomione, zatem możemy ponownie połączyć się z Raspberry Pi. Wpisujemy domyślne hasło lub jeśli zostało one przez siebie zmienione, po prostu je wpisujemy.
Ok. Jakie widzimy zmiany? Jeśli zmieniłeś nazwę hostu, to pewnie zauważysz, że w tym miejscu zamiast Raspberry będzie Twoja nazwa wpisana. W moim przypadku jest to kurs RP. Ok. Jak wspomniałem na samym początku, podłączyłem moduł Wi-Fi, kartę bezprzewodową. Najlepiej, żeby połączyć się z jakąś siecią Wi-Fi, ponieważ gdyby nie byłoby możliwe połączenie przez kabel Ethernet, to zawsze można się połączyć przez Wi-Fi, jeśli oczywiście jest w naszej okolicy. Zatem instalujemy pakiet poprzez wpisanie komendy sudo apt-get install. Pakiet się nazywa wicd-curses. Jest to polecana przeze mnie aplikacja do konfiguracji oraz zarządzania sieciami po prostu bezprzewodowymi Wi-Fi oraz no też oczywiście Ethernet też. Podczas instalacji możemy zostać zapytani, czy chcemy kontynuować. Oczywiście tak. Pakiet został zainstalowany. Wpisujemy zatem sudo, czyli z uprawnieniami administratora, wicd -curses, enter. Oczywiście c zamiast s, curses. I tak wygląda nasza aplikacja. Mam tutaj wyświetlone nazwy sieci wokół. Włączę swój mobilny router. Poniżej znajdują się różne komendy. W celu odświeżenia wciskamy wielką literę R. Wyszukało moją sieć. Klikam prawy przycisk, czyli strzałkę. Następnie wybieram interesujące mnie opcje, czyli między innymi zaznaczam nazwę hosta, żeby były wyświetlana kurs RP. Następnie, jeśli chcemy, możemy użyć tą samą konfigurację sieci dla wszystkich nazw o tej sieci, tej samej sieci, czyli w moim przypadku jest to Krzere OV 01. Możemy automatycznie łączyć się z tą siecią i używać szyfrowania.
Oraz wpisujemy klucz, czyli hasło nasze do sieci. W moim przypadku jest to kurs RP z wykrzyknikiem. W celu zatwierdzenia ustawień wciskam klawisz F10. W celu połączenia się z siecią wciskam duże C. Niestety teraz Raspberry Pi odłączy się od mojego komputera, ponieważ zostanie połączony z innym routerem i nie będzie po prostu komunikacji. Rozłączyłem Raspberry Pi teraz od routera, po prostu wyłączyłem router i połączenie zostało przywrócone. Teraz odświeżę i nazwa sieci moja już jest niedostępna, po prostu już nie emituje nazwy sieci. Ok. Na koniec, jeśli chcemy, możemy już wyłączyć nasz Raspberry Pi, czyli wpisujemy sudo power off i nasz Raspberry Pi jest wyłączony. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, pisz śmiało je w komentarzu, zadawaj je. Postaram się na nie odpowiedzieć. Zapraszam Cię na fanpage na Facebooku, Multimedialny Kurs Raspberry Pi oraz na Google+. Dziękuję za uwagę. Cześć.